Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj Dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z lata mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z lata mocy.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co byście byli zdrowi, weseli, jako w niebie i anieli cały rok. Żebyście mieli pełne komory, pełne pudła, żeby wam gospodyni u pieca nie schudła. Byście mieli w każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje, to byście nie powiedzieli, co jest które Tomka. By was nie bolało w boku ani w kroku na tym nowym roku. Żebyście dużo zarobili, mało wydali.
Żeby nowonarodzony Jezusek wyciągnął rączki z pielusek, pobłogosławił was fortunie, a po śmierci w niebieskiej koronie. Tak to Boże dej.
Wielki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda.
Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. Bez prostego szopy prędko przybiegali. Hej, kolęda, kolęda. Bez prostego szopy prędko przybiegali. Hej, kolęda, kolęda. Wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Wielki mróz, wielki mróz,
Wielki mróz na ziemi.
Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolęda, kolęda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolęda, kolęda.
Dobra, dobra, jest dobrze.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała w śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Brawo!
Mizerna dziwa, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Niebieskie wieniec, niebieskie wieniec, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowieku wcielony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowieku wcielony.
Brawo!
Za kolędę dziękujemy, szczęścia, zdrowia wam życzymy, wam życzymy. Byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba, szli do nieba. Byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba, szli do nieba. Tego słowa nie jedziemy, co nam dacie, to weźmiemy, to weźmiemy. Kąsek chleba i kołacha, to jest wszystko wasza praca, wasza praca. Kąsek chleba i kołacha, to jest wszystko wasza praca, wasza praca. Pół wisi sadło, dejże Boże, żeby spadło, żeby spadło. Żeby
O kolędzie nie chodzili, nie chodzili, żebyśmy się podzielili. O kolędzie nie chodzili, nie chodzili. Obok nami sosna rośnie, a na sośnie złoto rośnie, złoto rośnie. Złoto rośnie i już będzie, my to przyszli po kolędzie, po kolędzie. Złoto rośnie i już będzie, my tu przyszli po kolędzie, po kolędzie. Dajemy, nie nam za złego kolędujemy. Ej, kolenda, kolenda, bo to taki zwyczaj wszędzie, nawiedzają po kolędzie, po kolędzie. Sąsiad sąsiada miłego, od zrodzonego, zrodzonego. Na nowy dzień, na ten nowy rok.
Grupa Patchworki, rodzina Nawieśniaków, dziękujemy serdecznie za występ. Zapraszamy po odbiór słodkości. A i tutaj przedstawiciela rodziny Imielskich zapraszamy. O, najważniejsze, zapraszamy przedstawiciela rodziny Nawieśniaków po... Szanowni Państwo, jeszcze moment, jeszcze chwila, komisja pracuje, nie zazdroszczę im, bo mają ogromny problem. Ciężko jest zrobić remis dla 5 zespołów, ale myślę, że oni tutaj obradują cały czas.